Dla naszego przykładu zrobimy sobie taką podstawową instalację z jednym włącznikiem, który będzie nam obsługiwał jeden kinkiet, czyli to masz symbol włącznika i tutaj będzie powiedzmy kinkiet. I musimy teraz zrobić taką instalację, żeby to nam zadziałało, włączając ten włącznik. Czyli musimy doprowadzić jeden przewód zasilający do włącznika, a drugim przewodem musimy sobie odejść na lampę. I tak właśnie zrobimy. Tylko od czego jeszcze musimy zacząć i na co musimy zwrócić uwagę? Żeby zachować pewne wymiary w takim budynku, musisz się czegoś trzymać. Taki włącznik będziemy robić na przykład na wysokości stu dziesięciu centymetrów. I to jest wysokość docelowa. Ale jak taką wysokość docelową wyznaczyć? Bo jak możesz zobaczyć, tutaj jest tylko wylany taka posadzka, która jest jeszcze niedocelową posadzką. Docelowa posadzka będzie mniej więcej na tej wysokości. Na każdym budynku jest wyznaczone zero budowlane i Twoim zadaniem jest zlokalizowanie tak zwanego tego repera. Czyli jest to taki trójkącik gdzieś oznaczony i górna jego kreska oznacza, że to jest gotowy metr, czyli metr stąd, metr w dół to już jest gotowa posadzka, czyli od tego, tego dokładnie repera, jeśli chcemy zrobić na stu dziesięciu centymetrach, robimy dziesięć centymetrów i mamy wyznaczone sto dziesięć centymetrów. I tak też tu zrobimy.